Czy zauważyłeś kiedyś, że niektórzy ludzie zdają się naturalnie wzbudzać szacunek, gdziekolwiek się pojawią, podczas gdy inni, nawet inteligentni i kompetentni, kończą na byciu ignorowanymi lub lekceważonymi? Różnica nie polega na tym, co robią, ale na tym, czego unikają. Friedrich Nietzsche, jeden z największych filozofów w historii, zidentyfikował konkretne zachowania, które niszczą naszą obecność i autorytet, nie zdając sobie z tego sprawy. Dzisiaj ujawnię dziewięć postaw, które powinieneś całkowicie wyeliminować ze swojego życia publicznego, jeśli chcesz być naprawdę szanowany. Jeśli chcesz odkryć, jak twoje własne zachowanie może sabotować twój sukces i relacje, zostań do końca tego filmu, ponieważ to, czym się podzielę, może całkowicie zmienić to, jak ludzie cię postrzegają. Pierwszym zachowaniem, które całkowicie niszczy twoją wartość społeczną, jest impulsywna reakcja na każdą prowokację lub nieoczekiwaną sytuację. Nietzsche rozumiał, że natychmiastowa reakcja jest zawsze oznaką wewnętrznej słabości. Kiedy natychmiast reagujesz na krytykę, nieprzyjemny komentarz lub frustrującą sytuację, pokazujesz, że inni ludzie mają władzę nad twoimi emocjami. Pomyśl o tym. Ile razy widziałeś kogoś, kto całkowicie stracił panowanie nad sobą w miejscu publicznym? Jak ta osoba wydawała ci się w tamtej chwili? Prawdopodobnie słaba, nieopanowana i niegodna zaufania. Filozofia Nietzschego głęboko ceniła samokontrolę jako najwyższy wyraz siły osobistej. Wierzył, że prawdziwa siła pochodzi nie ze zdolności do dominacji nad innymi, ale ze zdolności do dominacji nad sobą. Kiedy udaje ci się zachować spokój w obliczu prowokacji, demonstrujesz wewnętrzną siłę, która naturalnie robi wrażenie i onieśmiela. Ludzie szanują tych, których niełatwo złamać. Wyobraź sobie sytuację, w której ktoś rzuca obraźliwą uwagę na twój temat podczas spotkania. Osoba impulsywna natychmiast odpowiada agresywnie, podnosząc głos i wywołując niepotrzebną konfrontację. Osoba opanowana natomiast zatrzymuje się, analizuje informacje i odpowiada w sposób wyrachowany i asertywny lub po prostu całkowicie je ignoruje. Jak myślisz, kto wychodzi z tej sytuacji z większym szacunkiem? Odpowiedź jest oczywista. Panowanie nad swoją pierwszą reakcją daje ci również ogromną przewagę strategiczną. Podczas gdy druga osoba czeka na twój wybuch emocji, ty jasno analizujesz sytuację. Rozpoznajesz prawdziwe intencje kryjące się za słowami i formułujesz najskuteczniejszą odpowiedź. Ta świadoma pauza zmienia cię z osoby reaktywnej w proaktywną, z ofiary okoliczności w architekta wyniku. Rozwijanie tej umiejętności wymaga świadomej praktyki. Zacznij od obserwacji swoich emocjonalnych bodźców w sytuacjach niskiego ryzyka. Kiedy poczujesz narastającą irytację, weź głęboki oddech i policz w myślach do trzech, zanim zareagujesz. Z czasem ta pauza stanie się automatyczna, a ty zbudujesz reputację osoby zrównoważonej i godnej zaufania.
Drugim szkodliwym dla twojego wizerunku zachowaniem jest nadmierne usprawiedliwianie się. Nietzsche zauważył, że osoby pewne siebie mówią mało i precyzyjnie. Kiedy czujesz potrzebę wyjaśniania każdej decyzji, każdej opinii lub każdego działania w zbędnych szczegółach, komunikujesz niepewność i brak wiary we własny osąd. Obserwuj prawdziwie szanowanych ludzi w każdej dziedzinie życia. Wygłaszają oni bezpośrednie stwierdzenia i wierzą, że ich słowa mają znaczenie. Prezes nie poświęca piętnastu minut na wyjaśnianie, dlaczego podjął daną strategiczną decyzję. Znany artysta nie usprawiedliwia swoich prac przed każdym krytykiem. Doświadczony przywódca polityczny nie gubi się w defensywnych wyjaśnieniach przy każdym pytaniu. Nadmierne usprawiedliwianie wynika ze strachu przed odrzuceniem i desperackiej potrzeby bycia zrozumianym przez wszystkich. Ale oto niewygodna prawda. Nigdy nie zostaniesz zrozumiany przez wszystkich, a próba zadowolenia wszystkich to najszybsza droga do bycia nic nieznaczącym. Nietzsche rozumiał, że wielkość wymaga odwagi, by być niezrozumianym. Kiedy nadmiernie się tłumaczysz, dajesz również niepotrzebną amunicję krytykom i manipulatorom. Każdy dodatkowy szczegół, który podasz, może zostać wykorzystany przeciwko tobie lub zniekształcony. Skuteczna komunikacja jest ekonomiczna. Mówi dokładnie to, co trzeba powiedzieć, ani więcej, ani mniej. Rozważ różnicę między tymi dwoma reakcjami na krytykę. Pierwsza opcja: słuchaj, wiem, że się nie zgadzasz, ale dużo o tym myślałem, rozmawiałem z kilkoma osobami, przeanalizowałem wszystkie za i przeciw, rozważyłem różne perspektywy i po długim namyśle uważam, że to naprawdę najlepsza decyzja, choć rozumiem, że na pierwszy rzut oka może się wydawać dziwna. Druga opcja: starannie to oceniłem i to jest moja decyzja. Która z tych dwóch opcji przekazuje więcej autorytetu i pewności siebie? Osoba, która nadmiernie się usprawiedliwia, jest stale w trybie obronnym, podczas gdy osoba pewna siebie jest w trybie asertywnym. Ta różnica jest natychmiast dostrzegana przez wszystkich wokół i drastycznie wpływa na to, jak jesteś traktowany i szanowany. Trzecim zachowaniem, które niszczy twoją wartość, jest poszukiwanie aprobaty poprzez spojrzenie. Twoje oczy zdradzają o wiele więcej, niż sobie wyobrażasz na temat twojego stanu wewnętrznego. Kiedy ciągle patrzysz na ludzi, szukając oznak akceptacji, aprobaty lub potwierdzenia, wysyłasz jasny sygnał niepewności i emocjonalnej zależności. Nietzsche cenił uważną, ale pewną siebie obserwację. Istnieje fundamentalna różnica między obserwowaniem świata z ciekawością i zainteresowaniem, a ciągłym skanowaniem otoczenia w poszukiwaniu aprobaty. Pierwsze zachowanie świadczy o sile i obecności.
Drugie ujawnia słabość i potrzebę. Spojrzenie poszukujące aprobaty jest łatwo rozpoznawalne. To spojrzenie, które szybko przesuwa się od osoby do osoby po złożeniu komentarza, sprawdzając reakcję. To spojrzenie, które natychmiast odwraca wzrok, gdy napotyka opór lub dezaprobatę. To spojrzenie, które nadmiernie mruga lub unika bezpośredniego kontaktu wzrokowego podczas ważnych rozmów. Natomiast spojrzenie osoby pewnej siebie jest stabilne, obecne i uważne. Utrzymuje ona odpowiedni kontakt wzrokowy podczas rozmów, nie po to, by onieśmielać, ale dlatego, że jest autentycznie zaangażowana w interakcję. Przemawiając do grupy, jej wzrok przesuwa się po ludziach naturalnie i pewnie, a nie z niepokojem. Jakość twojego spojrzenia ma ogromny wpływ na to, jak ludzie na ciebie reagują. Niespokojne spojrzenie poszukujące aprobaty wywołuje dyskomfort i nieufność. Ludzie instynktownie wyczuwają, że potrzebujesz ich w niezdrowy sposób. Może to nawet prowadzić do reakcji dystansowania się, ponieważ nikt nie chce dźwigać ciężaru czyjejś niepewności. Rozwijanie pewnego siebie spojrzenia zaczyna się od pracy nad swoim wewnętrznym poczuciem bezpieczeństwa. Kiedy naprawdę cenisz siebie i ufasz swojemu osądowi, naturalnie przestajesz nieustannie szukać potwierdzenia w twarzach innych. Bardziej interesuje cię zrozumienie i nawiązywanie kontaktu niż bycie akceptowanym. Ćwicz utrzymywanie swobodnego kontaktu wzrokowego podczas rozmów. To nie jest konkurs na wpatrywanie się, ale naturalna i zaangażowana postawa. W grupach obserwuj ludzi z autentycznym zainteresowaniem, a nie z potrzebą aprobaty. Różnica jest subtelna, ale głęboko zauważalna. Czwartym zachowaniem, które Nietzsche uznałby za destrukcyjne, jest okazywanie emocjonalnej potrzeby w miejscach publicznych. Emocje są naturalne i ludzkie, ale sposób, w jaki je wyrażasz, decyduje o tym, jak ludzie cię postrzegają i traktują. Niekontrolowane okazywanie potrzeby, rozpaczy lub emocjonalnej konieczności odpycha ludzi i niszczy twój naturalny magnetyzm. Nietzsche postrzegał kontrolę emocjonalną nie jako represję, ale jako wyższą formę osobistej integralności. Uważał, że bezkrytyczne okazywanie swoich słabości jest formą braku szacunku do samego siebie. Nie chodzi tu o bycie zimnym i nieczułym, ale o świadome podejmowanie decyzji, kiedy, jak i z kim dzielić się swoim wewnętrznym życiem emocjonalnym. Potrzeba emocjonalna objawia się na różne destrukcyjne sposoby. Może to być desperacka potrzeba uwagi, ciągłe przerywanie rozmów, aby skupić się na sobie. Może to być kompulsywne poszukiwanie potwierdzenia, ciągłe pytanie, czy ludziom podobało się to, co zrobiłeś lub powiedziałeś. Może to być nadmierne dramatyzowanie drobnych problemów, aby zyskać współczucie i troskę innych. Wszystkie te przejawy mają ten sam skutek, sprawiają, że ludzie czują się nieswojo i przytłoczeni. Nikt nie chce być stałym wsparciem emocjonalnym dla kogoś, kogo zna tylko przelotnie. Zdrowe relacje opierają się na zrównoważonej wymianie, a nie na tym, że jedna osoba jest emocjonalnym źródłem drugiej. Z drugiej strony, spokojna i skupiona osoba jest naturalnie magnetyczna. Osoby stabilne emocjonalnie przyciągają innych, ponieważ emanują poczuciem bezpieczeństwa i niezawodności. Stają się bezpieczną przystanią w chaotycznym świecie, a każdy chce przebywać w otoczeniu tej energii. Nie oznacza to całkowitego tłumienia emocji, ani udawania, że wszystko jest zawsze idealne. Chodzi o rozeznanie w kwestii odpowiedniego wyrażania emocji. W gronie bliskich przyjaciół i rodziny możesz być bardziej otwarty na trudności i słabości. W szerszym kontekście zawodowym lub społecznym zachowujesz opanowanie, które budzi zaufanie. Rozwijanie stabilności emocjonalnej to proces obejmujący samoświadomość, praktyki dbania o dobre samopoczucie psychiczne, a czasem wsparcie zawodowe. Kiedy nie potrzebujesz już, aby inni dźwigali twój emocjonalny ciężar, paradoksalnie stajesz się bardziej atrakcyjny i szanowany. Przyjrzyjmy się teraz pięciu pozostałym zachowaniom, które Nietzsche z pewnością skrytykowałby. Każde z nich może po cichu podkopać szacunek, jakim darzą cię inni. Piątym destrukcyjnym zachowaniem jest nadmierna życzliwość w celu uniknięcia jakiegokolwiek konfliktu. Chociaż życzliwość jest godną podziwu cechą, motywowana strachem przed konfliktem staje się słabością, którą inni instynktownie wykorzystują. Nietzsche rozumiał, że unikanie konfliktu za wszelką cenę jest formą tchórzostwa przebraną za cnotę. Prawdziwa życzliwość wynika z siły i świadomego wyboru życzliwości. Życzliwość zrodzona ze strachu wynika z nieumiejętności radzenia sobie z nieporozumieniami lub napięciami. Różnica jest natychmiast zauważalna. Ludzie dostrzegają, kiedy twoja życzliwość jest strategią unikania, a nie autentycznym wyrazem charakteru. Kiedy zgadzasz się na wszystko, byle tylko zachować pokój, przestajesz być szanowany jako osoba z własnymi poglądami. Stajesz się przewidywalny i podatny na manipulacje. Ludzie zaczynają postrzegać cię jako osobę, która zawsze ustąpi pod presją, a to niszczy wszelki naturalny autorytet, jaki mógłbyś posiadać. Szóstym zachowaniem jest przepraszanie za absolutnie wszystko, nawet jeśli nie zrobiłeś nic złego. Ciągłe przepraszanie osłabia wartość szczerych przeprosin i sprawia, że wydajesz się niepewny siebie i pozbawiony wiary we własne czyny. Nietzsche cenił ludzi, którzy brali odpowiedzialność, gdy było to właściwe, ale nie umniejszali się nieustannie niepotrzebnymi przeprosinami. Kiedy przepraszasz za istnienie, za mówienie, za posiadanie opinii, za zajmowanie przestrzeni, programujesz ludzi wokół siebie, aby postrzegali cię jako kogoś, kto naprawdę powinien przeprosić za te rzeczy. To błędne koło, które podważa twój osobisty autorytet. Siódmym destrukcyjnym zachowaniem jest ciągłe dążenie do bycia w centrum uwagi poprzez niewłaściwe metody. Obejmuje to zbyt głośne mówienie, opowiadanie przesadnych historii, przerywanie rozmów, aby podzielić się czymś o sobie lub wygłupianie się dla rozbawienia.
Nietzsche rozróżniał naturalną obecność, która przyciąga uwagę samą w sobie, od szukania uwagi, które desperacko jej poszukuje. Prawdziwie magnetyczni ludzie nie muszą walczyć o uwagę. Otrzymują ją naturalnie dzięki swojej kompetencji, ciekawym spostrzeżeniom lub po prostu dzięki swojej spokojnej i pewnej siebie obecności. Kiedy wymuszasz uwagę, otrzymujesz niewłaściwy rodzaj uwagi i tracisz szacunek ludzi, którzy naprawdę się liczą. Ósmym zachowaniem jest okazywanie widocznej irytacji drobnymi niedogodnościami. Narzekanie na ruch uliczny, widoczne frustrowanie się, gdy Wi-Fi jest wolne, dramatyczne wzdychanie, gdy ktoś spóźnia się kilka minut lub negatywne komentarze na temat drobnych codziennych problemów. Te reakcje ujawniają brak perspektywy i kontroli emocjonalnej. Nietzsche podziwiał ludzi zdolnych do zachowania równowagi w obliczu nieuniknionych frustracji życiowych. Kiedy przesadzasz z reakcją na drobne problemy, ludzie zaczynają kwestionować, jak poradziłbyś sobie z prawdziwymi wyzwaniami. Twoja wiarygodność jako osoby rzetelnej i zrównoważonej jest zagrożona. Dziewiątym i ostatnim zachowaniem jest obnażanie swoich osobistych niepewności w miejscach publicznych lub w nieodpowiednich sytuacjach. Obejmuje to ciągłe mówienie o swoich lękach, niedoskonałościach, przeszłych porażkach lub braku pewności siebie w sytuacjach, w których taka wrażliwość jest niewłaściwa lub mile widziana. Dzielenie się słabościami ma swoje miejsce w intymnych relacjach i kontekstach terapeutycznych. Ale kiedy zamieniasz każdą interakcję społeczną w sesję zwierzeń na temat swoich niepewności, przytłaczasz ludzi i niszczysz ich postrzeganie twoich kompetencji i stabilności. Każde z tych dziewięciu zachowań działa subtelnie, ale skutecznie, podważając szacunek, jaki inni mają do ciebie, bez twojej świadomej świadomości tego, co się dzieje. Tragedią jest to, że wiele osób przyjmuje te zachowania, myśląc, że staną się bardziej akceptowani i kochani, podczas gdy w rzeczywistości osiągają odwrotny skutek. Filozofia Nietzschego uczy nas, że szacunek do samego siebie jest fundamentem wszelkiego szacunku zewnętrznego. Kiedy eliminujesz te zachowania ze swojego życia, nie stajesz się zimny ani dystansujący. Stajesz się bardziej autentyczny i silny. Przestajesz prosić o pozwolenie na istnienie i zaczynasz żyć z naturalną godnością, na którą zasługuje każdy człowiek. Transformacja nie następuje z dnia na dzień. Wymaga ciągłej samoświadomości i świadomej praktyki. Zacznij od obserwacji, kiedy wpadasz w jeden z tych schematów. Bez osądzania, po prostu obserwuj. Świadomość jest zawsze pierwszym krokiem do zmiany. Następnie zacznij dokonywać innych wyborów w sytuacjach niskiego ryzyka. Ćwicz robienie pauzy przed reakcją. Ćwicz udzielanie bardziej zwięzłych odpowiedzi. Ćwicz utrzymywanie pewnego kontaktu wzrokowego. Ćwicz wyrażanie swoich opinii bez nadmiernego usprawiedliwiania się.
W miarę jak będziesz rozwijać te nowe nawyki, zauważysz subtelne, ale znaczące zmiany w tym, jak ludzie na ciebie reagują. Rozmowy będą płynąć inaczej. Ludzie zaczną zwracać się do ciebie po radę. Twoja obecność w grupach będzie bardziej ceniona. Szacunek przyjdzie naturalnie. Nie dlatego, że próbujesz go wymusić, ale dlatego, że działasz z pozycji uczciwości i wewnętrznej siły. Nietzsche wierzył, że każdy człowiek ma potencjał do wielkości, ale większość wybiera przeciętność, ponieważ jest wygodniejsza. Wyeliminowanie tych dziewięciu zachowań to wybór doskonałości zamiast wygody, to wybór rozwoju zamiast stagnacji, to wybór szacunku do siebie zamiast desperackiego poszukiwania aprobaty. Pamiętaj, świat nie jest ci winien szacunku. Szacunek to coś, co zdobywasz poprzez codzienne wybory, reakcje, obecność i uczciwość. Kiedy przestaniesz robić te dziewięć rzeczy, które osłabiają twój wizerunek, automatycznie otworzysz przestrzeń dla zachowań, które wzmocnią twoją naturalną obecność. Droga do stania się osobą prawdziwie szanowaną zaczyna się od prostej decyzji. Zaprzestania sabotowania siebie poprzez zachowania, które umniejszają twoją wartość w oczach innych. Nietzsche przypomniał nam, że jesteśmy rzeźbiarzami własnego charakteru. Każdy świadomy wybór to cios młotem, który przybliża nas do arcydzieła, którym możemy się stać. Kiedy pozbędziesz się tych autodestrukcyjnych postaw, odkryjesz, że nie musisz walczyć o szacunek innych. To przychodzi naturalnie, jako nieunikniona konsekwencja tego, że ktoś nauczył się najpierw szanować samego siebie. I to jest chyba najważniejsza lekcja, jakiej może nas nauczyć Nietzsche. Prawdziwa siła zawsze zaczyna się w nas. Jeśli ta treść wywarła na tobie wrażenie i pomogła ci zidentyfikować obszary rozwoju w twoim życiu, skomentuj teraz: wybieram samokontrolę. To publiczne zobowiązanie wobec siebie będzie pierwszym krokiem do twojej transformacji. Podziel się tym filmem z kimś, kto również może skorzystać z tych spostrzeżeń. I zasubskrybuj kanał, aby uzyskać więcej treści, które pomogą ci zbudować najsilniejszą i najbardziej szanowaną wersję siebie.